Moim zdaniem kultura hip-hop jest bardzo dobrym narzędziem, bardzo dobrą kulturą implikującą świadomość, świadomość siebie, kultywowanie pasji, cyrkulującej energii, wspólnego jakiegoś mentalnego krajobrazu, który wszyscy mamy. Może nie zgadzamy się charakterami do końca, ale mamy jeden cel i kultywujemy pewne wartości, które moim zdaniem są jak najbardziej okej. I to właśnie dobrze wpływa na młodych ludzi, że też jesteśmy taką rodziną, że trochę mamy takie mamy, takich tatków, którzy kultywują całą kulturę, kultywują wartości, przekazują dalej swoje doświadczenia, swoje historie, swoją walkę też z rzeczywistością, albo też przekazują swoje jakieś piękne uczucia i to tak przechodzi dalej, przechodzi dalej i w całej grze, w całej tej hip-hopowej formie gdzieś tam się przejawia, więc uważam, że hip-hopowa kultura ma na pewno w ogóle duży, duży impact na to, co się dzieje.
<laughs>
Jest też popularna w miarę, więc można na maksa dużo zdziałać i na maksa dużo zrobić, bo hip-hop po prostu trafia do ludzi, jako że jest tak samo blisko tych wielkich wartości, tych ważnych wartości, tej miłości, tego pokoju, jak blisko chodnika, po którym wszyscy chodzimy. I tak to dla mnie wygląda.
Tak. Natomiast dla mnie jest to o tyle piękne, że gdziekolwiek bym nie pojechał, to jeżeli powiem słowo samo hip-hop, to znajdę ludzi, którzy będą wiedzieli, na czym to wszystko polega. I też dla mnie ma to taką niesamowitą wartość pod tym względem, że łączy, tak jak Ryfa powiedziała, łączy nas coś wspólnego. Pomimo tego, że każdy z nas jest inny i różnimy się, to mamy wspólny język, ja bym to tak nazwał. I to jest piękne, że pomimo tego, że jestem z Warszawy, mogę pojechać do Zakopanego, będę siedział tutaj z ludźmi, którzy też nas wspierają, my wspieramy się nawzajem. Jeżeli pojadę gdzieś za granicę, będzie to samo. Pomimo tego, że nie będę znał kogoś, to i tak w jakiś sposób się dogadamy. I to, co właśnie nas łączy, to jest pasja. To, że jedni będą nawijali, jedni będą skreczowali, a ja będę na przykład tańczył, tak? I to daje mi tak, dla mnie to jest taka esencja przede wszystkim, żeby Robić różne rzeczy, bo wszyscy mamy swoje takie indywidualne sprawy, do których dążymy i cele, ale dla mnie właśnie kultura hip-hopowa mi to daje, że ja mogę być indywidualny w tym, co robię, a druga osoba będzie miała też szacunek, no bo w końcu w tym wszystkim o to chodzi, tak? Żeby był pokój, tak jak to ujęła, ale właśnie każdy jest indywidualny, no i dążymy do czegoś, więc dla mnie jest to duże, duże, duże takie pozytywne zwajbowanie i do tego, że jest.
No właśnie ten szacunek też jest bardzo ważny i ten szacunek też buduje się według mnie, działając dobrze, dobrze w całej grze, przekraczając swoje bariery, ale też bez jakiegoś takiego przesadnego z kolei wjechania w pokój i miłość, bez takiego hasłowania tych wszystkich rzeczy, tylko właśnie też kultura hip-hopowa ma charakter, więc to nie jest takie też do końca wszystko trudne i skomplikowane wartości jakieś.
No tak, tak. Ale
My po prostu też mamy te charaktery, to o czym ty mówiłeś, że każdy jest indywidualny i każdy ma coś do przekazania.
no tak. Ale dzielimy się tym też, nie?
Tak, i tym samym właśnie dzieląc się i łącząc się, możemy bardzo dużo zbudować. Też istotne.
Pomimo tych różnic, no tak jak się różnimy ostro, no to tak czy inaczej dochodzimy do pewnego konsensusu i porozumienia takiego. Więc to jest o tyle piękne, że ja mam inny punkt widzenia, inaczej robię pewne rzeczy, ale mimo wszystko no, łączy nas coś, tak?
That's my roommate. Też właśnie fundamentem hip-hopowym tak naprawdę, tak mi się wydaje, dla mnie, jest naraz walczenie ze sobą nawzajem, robienie wyzwań, dawanie sobie wyzwań, stąd ta cała kultura bitwy, cała kultura rywalizacji, a zarazem jedność, czyli to, że ja chcę kogoś pocisnąć na parkiecie, że chcę wygrać bitwę, to jest też moja oznaka szacunku do tego, że chcę, żeby ktoś też się odpalił i pociągnął swoje jestestwo, swoją sztukę i swój hip-hop na wyższy level, dlatego że to jest moja siostra i to jest mój brat i właśnie dlatego potrzebuję spark, <laughs> jeżeli mogę tak powiedzieć.
<laughs> Poza tym tak, ale jest, wiesz, jest dużo energii przede wszystkim, jeżeli się wymieniamy na parkiecie na przykład. To jest piękne, że nawzajem jakby siebie, można powiedzieć, no, hypujemy i dajemy sobie tę energię, której no nie da się zrobić samemu, tak? Bo właśnie na tym to polega, że człowiek ma coś w sobie takiego indywidualnego i to może być inspiracją dla drugiej osoby. Jeżeli jest takie połączenie, jest taka rozmowa, w cudzysłowiu, na parkiecie, no to jest to o tyle piękne, no że rozumiemy się bez słów. Więc
Bądźmy raperzy, rozumiemy się ze słowami.
Bądź tak. <laughs>
W każdym razie właśnie jest ten taki kod. Cały czas jest jakiś kod, według którego działamy, według którego mówimy, tańczymy, malujemy. Ważne są dla nas też nie tylko sama treść, same te wartości, ale też forma. Ważne jest to, jaką mamy stylówę, czy nasze litery mają flow, czy nasze wersy mają flow, czy my mamy flow, jak tańczymy.
Tak.
To jest piekielnie istotne i to wszystko też reprezentuje życie jako takie. Dla mnie hip-hop to jest taki mikroświat, który reprezentuje właśnie wartości, skupianie energii i tak jak mówiłam o tym mentalnym krajobrazie, to tak samo jak my mamy mentalny krajobraz jako wszyscy ludzie, bo jesteśmy wszyscy ludźmi, to właśnie mamy też taki jako hip-hop headsi, jako hip-hopowcy przy czym bardzo istotne jest też to, żeby wiedzieć, kto naprawdę jest tym hip-hop headsem i kto naprawdę robi to dobrze i robi to z serca, ale wydaje mi się, że to już na tak zwanym freestylu czuć, bo to też jest istotne.
To czuć, to widać. Tego się nie oszuka.
Spontan cały czas. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs>
Generalnie moja przygoda z tym wszystkim zaczęła się w 2007 roku. I z perspektywy czasu, okej, włożyłem bardzo dużo serducha w to wszystko, co zrobiłem. Dzięki temu jestem tu i teraz. I szczerze mówiąc, kosztowało mnie to bardzo dużo wyrzeczeń, natomiast to jest piękne, że jeżeli człowiek ma pasję, ja nie przekładałem tego na zmarnowane imprezy, na zmarnowany czas, że nie poszedłem grać z chłopakami w piłę. Bardziej to było na tej zasadzie, że zatracałem się w tym. Dla mnie godzina treningu nie istniała, po prostu był trening, więc przychodziłem i chciałem to robić. Chciałem wyrażać siebie poprzez ruch, poprzez muzykę, która dawała mi energię. I na przestrzeni tych lat, które doświadczyłem, no, podróżowałem bardzo dużo, spotkałem masę wspaniałych ludzi i szczerze kosztowało mnie to, tak jak wspomniałem wcześniej, dużo czasu, ale zarazem to taniec i kultura hip-hopowa ukształtowała mój charakter, moją pewność siebie. To, że stałem się odpowiedzialny za to też, co robiłem, za decyzje, które podejmowałem, więc jedni mogą spojrzeć i powiedzieć mi, że okej, no olałeś nas na rzecz pewnych swoich wartości i stałeś się indywidualistą trochę, ale ja patrzę na to zupełnie z innej strony, bo jestem szczęśliwym człowiekiem. Hip-hop, kultura, jak i taniec, i treningi, wszystko dało mi takie spełnienie siebie. Że cokolwiek by mi teraz się stało, okej, stracę jakąś inną pracę, załóżmy, będę sam, bądź po prostu na golasa, to i tak mam to w ciele, tak? Nikt mi tego nie zabierze. O to mi chodzi, że to zostaje już we mnie i choć będę miał 50 lat, ja będę mógł do muzy po prostu zrobić sobie coś takiego i ja to będę miał, ja to będę czuł i to będzie we mnie. Nikt mi tego nie ukradnie. Więc tak to wydaje mi się, że jest najistotniejsze dla mnie.
Ja też mam swoją historię. W sumie jestem tu i teraz. I czy mnie to kosztowało? Nie wiem, czy mnie to kosztowało, bo tak naprawdę zainwestowałam ładne parę stów albo kafli w buty, które pozdzierałam gdzieś tam. To wszystko opiera się na latach w kołach, drogach w setkach mil i na gdzieś tam też otwieraniu się i opowiadaniu swojej historii, może poprzez tą ekspresję. Czy dużo mnie to kosztowało? Nie wiem, ale na pewno dostałam dużo, dużo więcej niż sama w to włożyłam i ta energia cały czas jest gdzieś tam przepływa i cały czas wszystko jest kultywowane. Dostałam bardzo dużo lekcji, dużo lekcji dałam. Zazwyczaj to było podczas jakichś bitew albo kół. Natomiast też to miejsce, w którym jestem, to jest tylko miejsce, w którym jestem. A droga cały czas trwa i cały czas są lekcje, cały czas ja chcę komuś je dawać. I'm gonna school you, all of you. I cały czas chcę też te lekcje dostawać i cały czas cisnąć dalej, reprezentować to, co jest gdzieś tam ważne. Może trochę wyrzeczeń, nieprzespanych nocy, treningów też ciężkich. Na początku drogi było tak, że nigdy nie opuściłam żadnego treningu. I to jest też fajne uczucie wiedzieć, że naprawdę się studiuje siebie, to co się robi, że się kultywuje cały czas wartości i też, że się przenika, że też są te dobre czasy, bo to nie są koszta tak naprawdę. Dobre czasy, spędzenie dobrego czasu i otworzenie się na tyle, żeby właśnie sobie zrobić jakiś przyjemny dżemik przy barbecue z ziomeczkami. To też jest na maksa istotne, więc ta praca pracą i wysiłek wysiłkiem, jasne, stamina, stamina, ale też cały czas prezent się dostaje.
No jest to nieporównywalne ze szczęściem, jakie później masz, z satysfakcją chyba. To też jest super.
Tak, satysfakcją na pewno też, wiadomo, to cały czas cyrkuluje wokół tego i la gitarra.
Tamten?
Yo! Warto realizować swoje pasje i inwestować w nie, dlatego że te pasje, te zajawki to jest Czysta miłość, która cyrkuluje. Pasja to jest nasza miłość do nas samych, to jest nasza miłość do tego, co robimy, zajawa na coś i to jest też coś, czym możemy zarażać, więc to jest trochę takie podaj dalej. Ja inwestuję w siebie, inwestuję w swoją pasję, nie marnuję talentów, bo może inni ich nie mają. I jestem tu po to, żeby to robić, działać cały czas z tą pasją, czuć się z tym dobrze, zarażać tym innych, bo bez pasji tak naprawdę nie ma nas. To bez pasji jesteśmy totalnie zdehumanizowani w ogóle. Bez pasji jesteśmy przy czym to też w sumie spoko. <laughs> Ale pasja jest bardzo istotną rzeczą i też słowo pasja nie oznacza tylko tej zajawy. Pasja to jest też cierpienie. Pasja jest jakby w tym samo słowo pasja znaczy dwie strony medalu, więc w sumie też to gdzieś tam jest cyrkulacja wokół filozofii środka i wokół tego, że pasjonujemy się, że czujemy przede wszystkim, że to jest uczucie, które my kultywujemy, że jesteśmy ludźmi, mamy emocje i najfajniej jest właśnie te emocje utylizować, najfajniej jest je wsadzić łopatą, szuflą, strzałą do pieca, podgrzać je i zrobić z tego sztukę. Bo tak naprawdę dla mnie tylko o to chodzi, więc róbcie to, róbcie to.
Pasja!
Bum, bum.
Tak. A ja mogę jeszcze powrócę też dodać.
Dawaj, dawaj.
A co? Dla mnie życie bez pasji, no tak jak Ryfcia powiedziała, no nie istnieje. Po prostu ja mam pasję przede wszystkim do życia. Ja mam pasję do tego, aby jeżeli osoba ma pasję, budzi się rano i tak jak ja to robię, załóżmy, ja wiem, co chcę zrobić. Ja czekam na pewne rzeczy, które się wydarzą w moim dniu. Nie planuję ich w 100%, ale to bije ode mnie. Jakby jest, ta pasja daje mi coś takiego, że jestem ponad zmartwieniami, jestem ponad tymi rzeczami takimi troszeczkę wyśrodkowanymi, neutralnymi, które mamy w życiu. Czy to jest praca, czy to są jakieś takie problemy związkowe, czy będą to różne rzeczy, które gdzieś tam czasami będą nas dociskały. Pasja daje mi takie coś, że w momencie, kiedy załóżmy idę tańczyć, to znika, tak? Ja jestem wtedy na sali, jestem z muzyką, jestem z ludźmi, którzy dają mi energię. I według mnie cokolwiek by to nie było, bo okej, ja mogę tańczyć, za chwilę mogę poznać osobę, która będzie miała, nie wiem, będzie kulturystą, czy też trenuje crossfit i z kolei spotykam osoby, które totalnie nie są w klimacie kultury hip-hopowej, ale mają tego bakcyla. Mają coś takiego, że przychodząc na trening, oni zostawiają tam kawał serducha, kawał energii, której nie da się przełożyć na takie udawanie, na taką sztuczność. Pasja daje moim zdaniem człowiekowi prawdziwość, daje...
Na to.
Tak, to jest po prostu Ja jestem dzięki temu szczęśliwy i nie ma czegoś takiego, że ja pracuję, ja po prostu się realizuję, spełniam, odkrywam swoje atuty w sobie, akceptuję je. Czasami jest ciężko, czasami człowiek ma gorsze, lepsze momenty, ale samo to, że człowiek coś robi, to moim zdaniem jest istotne. Bo to daje ci esencję i ten smak, daje ci motywację przede wszystkim do działania. I dzięki temu no każdy robi to, co robi, bo każdy musi robić to, co robi swoje i ważne, żeby to odnalazł. Ja robię swoje teraz, ale czy będę robił to za jakiś czas? Nie wiem, nie będę tego przewidywał, ale na pewno będę żył z pasji. Tego jestem pewien. Więc jeżeli człowiek tylko żyje pracą, obowiązkami, skupia się na rzeczach, które są, których może nie być, życie będzie przyciskało, a kiedy jest pasja, jest nadzieja i to wszystko, kiedy się łączy dla mnie, no jest piękne. Po prostu chce się żyć.
Moi drodzy, sytuacja jest bardzo prosta. Obóz to jest miejsce, do którego przyjeżdżamy, które budujemy wszyscy razem i robimy sobie też tutaj takie mikrospołeczeństwo, w którym uczymy się poruszać po pewnych sytuacjach społecznych, uczymy się właśnie, jak się ze sobą dogadać, jak przeprowadzać ze sobą dyskusje, tańczymy, dzielimy tą pasję, o której mówiliśmy przed sekundą. Takie miejsca są bardzo ważne, bo taki obóz jest bardzo intensywną dawką takiego hip-hopu. Jest to taki duży warsztat w pigule, jak ten hip-hop wygląda i wydaje mi się, że tutaj można i się zainspirować, albo też się rozwinąć i przegryźć z innymi ludźmi, żeby przenieść swój hip-hop na wyższy level, więc dla każdego coś miłego w takim miejscu na pewno się znajduje. I cóż, hip hop Buda.
Obóz przede wszystkim moim zdaniem usamodzielnia, bo będąc, ludzie są komfortowi, tak? Jeżeli przychodzi, załóżmy, okej, dziecko jest wysyłane przez rodzica na salę, żeby poszło sobie na godzinkę zajęć, ono wie, że wróci, że mama przyjedzie, tata przyjedzie, odbierze, wróci do domku, jest super, może być Facebook, mogą być inne rzeczy komfortowe, które ma na co dzień. Przyjeżdżając na taki obóz, dziecko pozostaje oczywiście pod opieką nauczycieli kadry, która jest wykwalifikowana do tego, ale jest jeszcze coś, poznaje nowe osoby, poznaje siebie samego w różnych nowych sytuacjach, bo w tym momencie mama, tata nie stoi z boku i to jest fajne, że ma wsparcie od osób, które są z boku, pomimo tego, że się ludzie nie znają, to na przestrzeni naprawdę tych raptem 5, 7 dni to nie jest dużo, ale summa summarum spędzamy tutaj non-stop ze sobą czas. Widzimy się co chwilę. Najdłuższe przerwy to są może na drzemkę, na spanie wieczorne, tak? Ale oj tam, oj tam. Ale summa summarum, będąc na zajęciach, będąc w chwilach, kiedy jest ciężko, no zawsze możemy kogoś spytać obok. Ej, mi to nie wychodzi, jak zrobić to, nie wiem, jak ty to robisz, czemu tobie to wychodzi? Można zawsze się spytać, okej, słuchaj, tańczę 3 miesiące, a ty widzę tańczysz, nie wiem, mniej i robisz to dużo lepiej, jak to robisz? Chodzi o to, że dziecko może się naprawdę zainspirować, może zobaczyć rzeczy, których nie zobaczy przez godzinę na sali, kiedy każdy z nas przychodzi z innego domu i nie ma tej energii, która się tworzy tu, na miejscu. I jest druga sprawa, że jesteśmy w innym miejscu, mamy inny klimat. Tu, w tym akurat otoczeniu jest dużo pięknych widoczków. Nie widzą Państwo, ale za nami są piękne góry, Kilimandżaro i tak dalej. Więc generalnie to uspokaja. To uspokaja, daje momenty refleksji i na pewno pomimo wieku, że ktoś jest młodszy, starszy, i tak na swój sposób zapamięta obóz, zapamięta rzeczy, które trafią do niego i pobierze z tego lekcję, która da na pewno rozwój osobisty.
Yeah, that's true. We had some English class at the Hot Trip, the Hip Hop Buda Camp. <laughs> Tak właśnie, mieliśmy angielski. Mieliśmy angielski i robiliśmy go w różnej formie. Nauczyliśmy się trochę, jak rozpoznawać nasze części ciała, jak o nich mówić, jak nimi poruszać i jak to nazwać. Myślę, że to mogłoby być bardzo użytkowe dla ludzi, którzy chcą podróżować i chcą też brać udział w zajęciach u ludzi z zagranicy. Wszystko robiliśmy na zasadzie takiej komunikacji bardzo prostej, nie używaliśmy w ogóle języka polskiego podczas zajęć, przez co też musieliśmy się zanurzyć trochę w tym języku. Ja nauczyłam się trochę, jak zmanipulować młodych człeni, żeby zaczęli gadać, bo oni się wstydzą trochę gadać. No i myślę, że trochę się udało. Też mieliśmy taki moduł zajęć bardziej wyluzowany, bardziej hip-hopowy, podczas którego uczyliśmy się slangów, różnych wyrażeń hip-hopowych i dla tancerzy, i takich bardziej raperskich, żeby to rozumieć bardziej metafory, które są w rapie, żeby nie brać wszystkiego dosłownie. Poszukaliśmy trochę drugiego dna. Z dzieciakami zrobiliśmy ich własne rhymes, takie introducing rhymes. Siema, wchodzę tu, ja i moje crew, tylko że po angielsku. Wydaje mi się to być bardzo zajawkowe.
W szczególności <laughs> dlatego, że dzieciaki naprawdę weszły w to i z takimi minami już swoje rymy mówili młodociani, że bardzo się z tego cieszyłam, bardzo się jarałam. No dla mnie to była ogromna lekcja tego, jak zmanipulować młodzież, żeby nie zauważyła, że mówi po angielsku.
Być sobą. To liczy się najbardziej, bo to jest według mnie najtrudniejsze. I czy to tyczy się tańca, czy to tyczy się malowania, chodzenia po ścianach. Cokolwiek robisz od serca, rób to po prostu indywidualnie. Nie daj się tak poniekąd systemowi i temu, że ktoś ci powie, że coś...
Fuck the power.
Tak, po prostu rób swoje, nie? Rób swoje. I to jest, jeżeli będziesz robił swoje, nic cię nie zatrzyma. Nic nie ściągnie cię. Oczywiście każdy będzie próbował poniekąd czasami, no, zgasić twoje atuty i rzeczy, które robisz niesamowicie, bo mogą ludzie zazdrościć, ale jak robisz swoje, jesteś tego w 100% pewny, robisz to od serducha, to po prostu rób to, nie? Bo to jest najprawdziwsze, to jest najtrudniejsze. Człowiek się wstydzi, człowiek ma różne humory, różne emocje w nim siedzą, ale bądź sobą, nie? Bądź sobą.
Dokładnie tak. <laughs> Moje rady dla was, młodzi ludzie z pasją, są takie. Przede wszystkim zdajcie sobie sprawę tak naprawdę, dlaczego kochacie to robić, co kochacie robić, a potem zacznijcie to robić.
A!
A tak naprawdę chciałabym powiedzieć, że od ludzi z pasją emanuje energia i czy wy robicie body rock, czy wy robicie psz, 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 czy wy robicie Tak naprawdę cały czas macie w sobie diamenty, które ważą dużo więcej niż cokolwiek innego na tym świecie, więc po prostu please, please róbcie to zawsze z serduchem. Nigdy nie róbcie połowy kroku. No half stepping, no jacks faking. Cały czas idźcie, please, please, idźcie do przodu i nie marnujcie talentów, bo zmarnowany talent to jest najgorsze, co może być na tym świecie. Przy czym też prośba, nie bójcie się weryfikować swoich celów. Jeżeli do tej pory na przykład trenowaliście w jakiś sposób i chcecie teraz potrenować coś innego w inny sposób, też miejcie w sobie odwagę, żeby to robić i róbcie to wszystko na freestylu. Jesteście zawsze gotowi, od zawsze. Ludzie z pasją są zawsze gotowi, po prostu urodziliście się z tym, żeby to robić. Więc jeżeli kiedykolwiek wątpicie w to, co robicie, to przypomnijcie sobie, co macie tu w brzuchu, a tutaj są wasze emocje, tutaj jest wasza historia, którą chcecie opowiedzieć, którą chcecie się podzielić może z innymi i uwierzcie mi, że Jak się czegokolwiek wstydzicie, albo jakiś człon się zachowuje nie w porządku i robi z waszej pasji coś nieistotnego, to pamiętajcie, że reprezentujecie coś, co jest dużo większe niż wy. Więc róbcie to jak najlepiej po to, żeby całość mogła działać dobrze i trzymajcie się mocno, pokój i moc.